W piątkę kopelarnia, nie?
A bo ten kurczę nie lata tego. Stoi, o, proszę, ten strzela. Nie! Też jest policja.
No.
No. Już.
Daj. Chyba nie.
Strzelaj trybuna!
Końcowej, wiesz? Do siebie wstawił to trochę.
Ale mnie takie te, dyktorowe, proszę.
A to ja rozumiem.
Ja nie trzeba jakieś nie wiadomo jak.
No.
Byłeś. Na bramkę. Tak. Bramkarza nie. A to bramkarz, on na piłkę nie idzie.
Co?
Pistolet mają, sprężarkę mają, wszystko mają.
Aha, no to...
No jak nie? No przecież mają, mają.
No to tak, to jak tak, to tak.
No. Już, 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 już próby robili gdzieś u kogoś.
Ściany musi całkiem.
Już nagrywali.
Nie podniósł.
Jest! No niewiele się pomyliłem.
On tylko gra, tu dziesiątka gra. Nie w ataku, tylko za, za, za
Ten dziewięćdziesiąt trzy.
A.
Grał w ataku.
Oży Karol idzie!
No i co ten bramkarz? No jest, już wszyscy mam.
Panie trenerze, pięć jeden, ale po pierwszej połowie nie było tak zbyt łatwo.
No zespół Wiktorii jest trudnym zespołem i przekonamy się o tym drużyny, drużyny z czołówki tabeli, dopóki, dopóki mieli siłę. Umiejętności piłkarskie mają i ich problemem jest to, że, że, że tak nie do końca trenują. Także ja sobie zdawałem sprawę, że mecz będzie bardzo trudny, szczególnie, szczególnie do sześćdziesiątej, siedemdziesiątej minuty.
Mhm. Znowu szybko stracona bramka po zdobytym prowadzeniu.
Chyba im yy, zaaplikuję psychologa, bo, bo to jest, to jest nieprawdopodobne, z niczego znowu dostajemy bramkę minutę po, po strzelonej naszej, także yy, no coś z tym trzeba zrobić.
Mhm. Dobry mecz też dzisiaj zmienników. Tomasz Kłos dwie bramki. Przemek Orzechowski też tam trochę popracował z przodu.
Yy, tak, no po to mamy zawodników, w zasadzie mamy równą, równą szesnastkę, siedemnastkę zawodników, Dla, dlatego, dlatego yy, można, można rotować tymi zawodnikami i, i jak wchodzą, to, to nie są słabsi, a dzisiaj się okazało, że wnieśli dzisiaj bardzo dużo.
Mhm. Przed nami teraz prestiżowy mecz derbowy z Unią Hrubieszów. I jak to trener widzi?
No widzę to optymistycznie, <laughs> także nie, no, nie, zastanowimy się, od jutra jest, jest mecz z Unią, będziemy się nad tym zastanawiali, także naturalnie wyjdziemy po to, żeby wygrać.